Volantor jest dosyć szeroki, dlatego że mamy w kilku regionach swoich jakby przedstawicieli, którzy z nami testują różne rzeczy, którzy są osobami polecającymi Volantor, ale oczywiście wszyscy ci, którzy polecają, wszyscy używają naszych produktów.
Jak nie zamówiłeś, to nie pijesz.
No i żeby dalej polecali, muszą być zadowoleni, więc, więc na pewno te osoby, z którymi współpracujemy w ten sposób, że zaliczamy ich do właśnie grona naszego zespołu, są zadowoleni z tych produktów. Dzięki również Wam. Na dzień dzisiejszy w tym roku powstał kolejny produkt. BioInfex to był ten produkt, który, który, którego końcówka była w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy można powiedzieć na świat go pokazaliśmy. A teraz nowy produkt Adenofix, czyli na adenowirozę, jest już i jest chyba w sprzedaży od tygodnia.
Już nie ma, bo się sprzedał.
Już się nie ma w sprzedaży, tak, to prawda. I teraz nie mogę obiecać, że tych produktów więcej nie będzie. Bardzo wiele osób nam podpowiada to, co powinniśmy wdrażać. Bardzo dużo rzeczy bierze się z tego, że widzimy dzięki przede wszystkim Zdzisiowi i dzięki doktorowi potrzebę, jaka jest potrzeba dana na rynku, więc się też na to nastawiamy, ale nie przekraczamy tej granicy, to wszystko ma być naturalne, bezpieczne i profilaktyczne, czyli nie wychodzimy poza, mimo że słuchajcie, mieliśmy taką historię, że nasz BioInfex yy, poleciła nawet weterynaria do tego, żeby to był produkt leczniczy, czyli żebyśmy się, yy, żebyśmy go zakwalifikowali do produktów leczniczych, no które wiadomo, to, to jest długi czas, yy, zanim on by się na rynku pojawił, yy, bo wymaga on różnych doświadczeń, innych zupełnie, innej rejestracji, dużo więcej pieniędzy zaangażowanych w to, żeby on powstał. Także, także na razie on jest sprzedawany i będzie na pewno przez najbliższy okres jako suplement diety. Być może o tym pomyślimy. Oczywiście mamy też takie sytuacje, kiedy weterynaria nie tylko przychodzi nam zasugerować coś i pochwalić, ale również było kilka donosów, które, e, które spowodowały to, że weterynaria przyszła i sprawdzała.
No weterynaria przyjechała sprawdzić produkt leczniczy na, na wniosek Za, zainteresowanych hodowców.
Tak, tak. Tak.
I stwierdziła, że, że co by nie mówić, to produkt może być rejestrowany jako leczniczy.
Tak.
I żebyśmy o tym pomyśleli.
Tak. Także nici z donosem.
E, ale że nie musimy, wszystko jest tip-top zgodnie z prawem.
Tak.
E, tylko że gdzieś panuje jakaś, jakaś, jakieś takie przekonanie wśród rzeszy użytkowników, że jeżeli coś ma właściwości lecznicze, to musi być lekiem. E, I to może to jest błąd, nie, nie, niepotrzebnie się na tym skupiamy. Jest wiele składników, które są w tych produktach, które są, mają właściwości lecznicze, o tyle powiem, nie? Natomiast generalnie do tej pory, czy to z donosów, czy to z kontroli, faktycznie wychodzimy obronną ręką, wszystko jest dobrze i, że tak powiem, weterynaria też nie zawsze jest w stanie ocenić bez jakiejś lekcji od nas, jak mają na to patrzeć, ale jak zrozumieją te wszystkie mechanizmy, to się stają, że tak powiem, mniej urzędowi. E, także no tyle, nie?
Tak?
To jest tylko kwestia dopasowania sobie. Dopasowania to nie da się, bo niejednokrotnie tam chcemy złotej recepty od Marcelinki, bo Marcelinka bierze cały ten ciężar komunikacji ze środowiskiem hodowców gołębi. Dla niej to jest przyjemność, ja jej współczuję. Jak Boga kocham, bo znam środowisko. No. I, i ja tłumaczę Marcelinie jedną rzecz. Nie jesteśmy w stanie podać złotej receptury, bo to tak jakbyśmy podpisali na kogoś wyrok. Każdy se musi dopasować. Trochę więcej odwagi, trochę więcej, e, że tak powiem, pomyślunku, kreatywności, a będzie dobrze. No, widzicie po mnie, że ja też jak latałem czołowo w okręgach, w oddziałach i tak dalej, był taki okres czasu, że praktycznie rzecz biorąc nie leciałem, prawda? Nie leciałem, ale myśmy tutaj testowali produkt za produktem. Zmienialiśmy co chwilę ustawienia, tak, siak, owak, nie? W tym roku już nie testowałem. <laughs> A ci, co znają hodowlę Zdzisława Borońskiego, bo przecież jest Mirek, który ze mną lata od, la, o, od lat w jednej sekcji, no to tam były gołębie takie, kurczę, że z zamkniętymi oczyma można było typować, nie? A tu przeleciałem najsłabszą drużynę, utrzymałem pozycję w pierwszej dziesiątce oddziału Mysłowice. To o czymś mówi, nie? I ja to chciałem właśnie nagrać, nie? To jest plus doświadczenie Borońskiego plus siła Volantora.
Natomiast jeszcze wracając do środków z Volantora, to powiem tak, wysz, wyszło, wyszło trochę tych środków. Miałem teraz możliwość przetestowania trochę w Polsce. Swój program lotowy oparłem praktycznie na czterech środkach, jeżeli chodzi typowo o loty. Na tym białku, które wyprodukował Volantor. Uważam, że chyba lepszego na rynku nie ma, a testowałem już różne. Połączenie tego białka roślinnego zwierzęcego pszczelego jest bardzo dobre, nawet do indywidualnego odbudowania. Dlaczego tak uważam? Już pomijając loty, gdzie, gdzie, gdzie naprawdę no, hodowcy bardzo chwali, miałem dobre opinie. Teraz u siebie w gabinecie mam dużo takich gołębi, gdzie ludzie przynoszą z ulicy. To są, zresztą jak ktoś jest u mnie w gabinecie, to widzi, ile tych ludzi teraz jest.
Mnie to czasami denerwuje, bo przychodzą i blokują i tak dalej, ale tu nie ma mowy, żeby po prostu nie leczyć i tak dalej, bo ta mentalność ludzi się zmieniła, przynoszą naprawdę takie, takie no bardzo ciężkie, kachetyczne, wyniszczone te gołębie i trzeba ratować.
Oczywiście. Mhm.
I odbudowuję między innymi tym białkiem. Drugi, drugi produkt, jaki oparłem, to był K M Z Pulmo. To K M Z Pulmo, ten produkt oparłem w profilaktyce takiej przedlotowej, zamiast flegaminy na przykład Acticholu i kropli, żeby działał wykrztuśnie odkażająco. I też bardzo dobrze się sprawdził. Natomiast na loty zastosowałem dwa, Bioinfex na kokcydiozę i rzęsistka. Podchodząc na początku bardzo nieufnie, bo ja do ziół podchodzę jak do ziół. Wierzę w leki, wierzę też w zioła. Bioinfex też uważam fajnie, naprawdę dobrze działa. I w profilaktyce, i leczniczo. Jeżeli ktoś już ma kokcydiozę albo silnego rzęsistka, to musi być ta dawka dziesięć mililitrów, bo pięć jest troszeczkę za mało, ale, ale przy takiej profilaktyce i przy tym te pięć mililitrów się po prostu też tutaj bardzo dobrze sprawdzało. No i uważam jeszcze bardzo dobre są aminokwasy te egzogenne. Te takie naloty, które były. Ja stosowałem to w środę, niektórzy hodowcy dawali w czwartek i do tego. Tak jak powiedział właśnie Zdzichu, trzeba to wszystko dopasować do swoich tych. Uważam, że trzeba to trochę podeprzeć lekami też, czy szczepionką na drogi oddechowe, czy, czy, czy po prostu jakąś taką profilaktyką w kierunku dróg oddechowych do tego i, i zdaje to po prostu, uważam, bardzo dobre efekty. Nie?
W związku z tym, że mamy teraz już a, adeno, tak, ale mamy
Ciepłą kiełbasę.
Ale nie, nie mamy talerza.
adenofix. Ostatnia, ostatnia sprawa.
Marcelina głodna chyba.
Od Adenofix i jesteśmy przed lotami gołębi młodych.
Ciepłą kiełbasę i żeberki i, te, i karczę.
Zastanawiałam się, czy zamiast na przykład, tak jak podajemy zaraz po przylocie, to co zawsze Zdzisiu proponował, żeby rzeczywiście ten Bioinfex dwa dni po locie stosować, to ja bym teraz myślała, patrząc na ten skład i na to wszystko, żeby raz stosować Bioinfex, raz Adenofix i zobaczyć, w związku z tym, że jeden będzie typowo antywirusowo na przewód pokarmowy działał, a drugi będzie na adenowirusa.
Zawsze przedstawiamy hodowców gołębi, zawsze przedstawiamy nasz taki zespół, który pracuje głównie w biurze, bądź tak jak ja jeżdżę do hodowców, znacie mojego tatę, znacie, znacie mnie, znacie też czasami osoby, które gdzieś tam są na targach, ale nie znacie naszych dwóch cudownych perełek, Ola i Olena, które są naszymi cudownymi kobietkami, które pracują na produkcji i to dzięki nim otrzymujemy pięknie opakowane produkty, no i dopilnowane, wszystko przebadane, więc ja bym chciała tutaj Wam przedstawić dziewczyny i bardzo Wam podziękować za to, że jesteście, za to, że wszystko przygotowujecie na czas i dbacie o to, żeby niczego nie zabrakło.
A dziękujemy.
Więc powiedzcie, Jak w ogóle się czujecie, jak wam się pracuje, no i coś więcej o tym, co, co tutaj robicie dla hodowców.
Nie, no cudownie, jak wytwarzamy produkt, który jest e, korzystny dla ludzi, e, dla gołębi, to no, czujemy się wspaniale.
<laughs> Czyli czy czynimy dobro i dla zwierząt, i dla planety, i dla ludzi.
Tak, tak, przede wszystkim. Przede wszystkim e, chodzi o zdrowie, bo zwierzęta no, naprawdę bardzo ważne dla nas. I
A Ola jest bardzo blisko też zwierząt, bo sama ma bardzo dużo psów i też e, mieszkasz blisko hodowców, u ciebie jakby w rodzinie i w e, otoczeniu twoim jest sporo hodowli i gołębi ozdobnych i pocztowych, prawda?
e, tak, tak, tak. No wujek mój e, zajmuje się, wujek mojego męża i mój, e, ma gołębie i bardzo chwali naszą produkcję. Także e, jak przychodzi, to od razu, o, takie gołębie mam, takie dobre, wszystko jest cudownie. Cieszę się, że jesteś.
<laughs> No, także dziękujemy.
Tak to wygląda.
Olena jest z nami trochę krócej, ale myślę, że powoli, powoli też wiedzę sobie zdobędzie, ale myślę, że też zadowolona, prawda, i bardzo pracowite dziewczyny, także wielkie jeszcze raz dla Was podziękowania. <laughs> To każdy powie chociaż po trochę, dobra? Jak sezon lotowy na gołąbki stare i co Was zaskoczyło pozytywnie, a co było gdzieś tam przeszkodą? Może trochę o pogodzie, może trochę o warunkach, które gdzieś tam nie sprzyjały.
Witam kolegów i koleżanki. Moje nazwisko Wojciech Kupień, oddział Mysłowice, okręg Katowice. No, sezon bardzo dziwny, z tego powodu, że, że te pogody były tak y, mało przewidywalne. Z dnia na dzień y, pogoda się zmieniała, warunki pogodowe. Wiatry wiadomo, jak wiatry, y, raz w prawo, raz, raz w lewo, pomagały jednym i drugim. Y, Co jeszcze? Drużynę miałem sześćdziesiąt dwa gołąbki na początku, w tym tylko dwadzieścia gołębi dorosłych. Nieduża była to garstka tych dorosłych gołębi. Było w tym dziewiętnaście samiczek, przeważnie dwuletnich. Do dziesiątego lotu prowadziłem w oddziale Mysłowice. Na pierwszym maratonie brakło mi dosłownie pióra, żeby odbić serię. Wbiłem sześć gołąbków, seria była piętnaście siedem. Spadłem na drugie miejsce.
A na ostatnim locie warunki pogodowe jakie były w całej Polsce, to każdy wie. Fronty burzowo-deszczowe przychodziły. W tych warunkach, no wiadomo, te, te lotniki mocne, szybkie, że tak powiem, bo nie ma gołębi głupich i mądrych, tylko są szybkie i wolne. I te szybkie gołębie gdzieś poszły, poszły gdzieś bokiem, po prostu chciały nadrobić kilometrów, ominąć fronty burzowe, dotrzeć do, do domu, do gołębnika, jednak nie wszystkim to się udało. No ja poniosłem yy, chyba od dwudziestu lat yy, taką sromotną, może nie klęskę, bo gołębie się na dniach już w miarę pozlatywały, ale spadłem z drugiego miejsca na piąte. No i co, szykujemy się do lotów młodych. Tutaj z drużyną Volantora będziemy testować przy pomocy Marceliny i doktora Myszkowskiego Roberta nowe produkty firmy Volantor. Dla młodych jest to dość istotne, bo te pierwsze wywózki treningowe, pierwsze loty, pierwsze stresy, upały, no młode bardzo są podatne na te wszystkie yy, zawirowania. Środek może, może Marcelina mi tu podpowie ten yy, najnowszy, który będziemy testować.
Adenofix będzie na pewno włączony na Adeno już tak typowo u młodych, no i pewnie BioInfex pod kątem ochrony przed kokcydiozą, rzęsistkiem, grzybicą też, bo tutaj doktor podkreślał, że to też nam fajnie chroni, a młode są dosyć podatne.
Tak. Dokładnie.
No i klasycznie podejrzewam B I S, probiotyk
K M Z B I S stosuję już drugi rok, Pulmovet także, także te, te dwa środki z firmy Volantor już, już były testowane u mnie i następne dwa tu dzięki firmie Volantor wejdą w skład, że tak powiem, planu lotowego.
planu lotowego.
Będziemy testować, a drużyna młodych, nigdy nie mam tych młodych dużo, bo to jest maksymalnie gdzieś około sześćdziesięciu gołąbków, w tym roku jest pięćdziesiąt siedem. W ciągu ostatnich sześciu lat zdobyłem pięć razy mistrzostwo oddziału Mysłowice, bardzo mocnego oddziału, który jest na Śląsku. Także po sezonie myślę, że będzie odpowiedni komentarz zamieszczony, czy to na stronie Volantora, czy na Facebooku, na jakiejś grupie lotowej, czy te środki w jakiś sposób y, pozwoliły utrzymać zdrowotność w stadzie, bo chyba to jest najistotniejsze już, wiadomo, suplementacja jako taka, wszystkie karmy, dodatki, ale bez zdrowia najlepsze gołębie nie polecą, najlepsze gołębie się stracą. Musi być zdrowie, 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 a potem troszeczkę szczęścia i do boju i do przodu. Dziękuję ślicznie, dobry lot.
Gratulujemy, brawo.
Tak, gwiazda.
Tak, no i słuchajcie, bardzo dziękujemy całemu oddziałowi e, za przyjęcie nas tutaj, e, za spotkanie, za rozmowy, za cudowną atmosferę. Mamy nadzieję, że te spotkania wejdą nam w krew i za rok powtórzymy. Prawda, panie Zdzisiu?
Prawda? Prawda?
I dziękujemy prezesowi oddziału za zorganizowanie tego spotkania. No i miejmy nadzieję, że będziemy to powtarzać co roku, prawda? Bo to takie nasze pierwsze faktycznie w takim składzie spotkanie duże, podsumowujące sezon lotowy gołębi starych.
Oni mnie dziękują, a ja dziękuję Volantorowi. Bo jak zawsze przyjeżdżają z torbami pełnymi prezentów, obdarowują hodowców, których ja wskazuję albo zapraszam. Nawet za imprezę płacą, także resztę sobie dopowiedzcie, co to za firma. A co do skuteczności, no to zapraszam na stronę oddziału Mysłowice. Miałem najsłabszą drużynę od dwudziestu lat, ale przestałem eksperymentować, tak jak obiecywałem. Jestem w pierwszej dziesiątce? Jestem w pierwszej dziesiątce. Miałem reprezentację yy, Polski? Miałem reprezentację Polski. Tylko doświadczenie i siła Volantora. Pamiętajcie, powiedziałem to i powtórzę po raz kolejny. Jeżeli sobie będziecie umieli dopasować suplementację Volantora, połączyć to z karmą i ze swoimi gołębiami, uzyskacie wyniki takie, jakie uzyskują chłopaki w całej Polsce, nokautując rywali. Wszystkiego dobrego, dobry lot. Pozdrawiam serdecznie.